Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej. Szanowni Państwo, dwudziestego piątego października dokonacie wyboru, kto będzie Was reprezentował w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej. Mam świadomość, jak trudny to wybór, wiedząc, ilu kandydatów zabiega o Państwa głosy. Ja również zabiegam o poparcie w różnych grupach społecznych, organizacjach i środowiskach. Ponieważ chciałbym być posłem wszystkich mieszkańców naszego miasta i powiatu kolskiego, dlatego zwracam się nie tylko do sympatyków Prawa i Sprawiedliwości, ale do wszystkich osób zamieszkujących naszą małą ojczyznę, jaką jest powiat kolski. Bez względu na opcję polityczną, bo problemy mamy wspólne. Podkreślam, że nikt nie zna lepiej naszych potrzeb i problemów jak osoba, która jest tu na co dzień. Chcę łączyć, a nie dzielić. Zawsze stawiam i będę nadal zabiegał o rozwój naszego miasta i regionu, ale nigdy nie zgodzę się na inwestycje uciążliwe i niebezpieczne dla zdrowia i życia naszych mieszkańców. Ważne dla mnie jest również, mówiąc o zdrowiu i życiu, funkcjonowanie naszego powiatowego szpitala. Jako poseł dołożę wszelkich starań, aby placówka ta funkcjonowała dla dobra mieszkańców, zapewniając opiekę medyczną na wysokim poziomie. Stawiam na rzetelną pracę, a nie obietnice.
Dzieje się tam teraz dużo niedobrych rzeczy na linii szpital-starostwo. Jest pan radnym powiatowym, więc jakieś informacje na ten temat pewnie pan ma.
Panie redaktor, w szpitalu się dzieje wiele dobrych rzeczy, bo zmiany idą w dobrym kierunku, ale jak wszyscy, wszystkim nam wiadomo, chodzi o pieniądze. A jeżeli chodzi o pieniądze, to są jakieś nowe zadania. Między innymi zarząd powiatu kolskiego zwrócił się do dyrekcji i powołał grupę, która ma przedstawić audyt szpitala. Nie wiemy, w jakim kierunku to ma być, w jakiej potrzebie jest ten audyt na tą chwilę. Nie zdradza tego zarząd powiatu, ani dyrekcja też nie wie. W związku z tym myślę, że to wszystko rozstrzygnie się w najbliższych dniach.
Jest ta konferencja kandydata Prawa i Sprawiedliwości. Kilka dni temu była taka również innego kandydata z powiatu tureckiego. Wówczas przyszedł poprzeć go burmistrz Koła. Dlaczego nie ma go tutaj? Ponoć twierdzi, że popiera całą listę.
Szanowni Państwo, pan burmistrz Stanisław Maciaszek przyszedł na konferencję prasową do pana Bartosika jako osoba prywatna. Z tego co wiem, jego wola była taka poparcia, ale ja mogę zdecydowanie powiedzieć, że struktury Prawa i Sprawiedliwości popierają mnie i zarząd, i zarząd wojewódzki popiera moją kandydaturę jako kandydata z powiatu kolskiego. A jego wola była taka, że wspiera kandydatów z innych powiatów. Trudno mi na to, na tą chwilę wyrazić jakąś opinię niezrozumiałą dla mnie.
No raczej nie był to jako osoba prywatna, bo został przedstawiony jako burmistrz tego miasta, a nie po prostu Stanisław Maciaszek. Czy to nie jest przykre dla was, że tutaj nie popiera kandydatów z koła? Przynajmniej
Może pan
Znaczy
oficjalnie się to nie, oficjalnie się to
Grzegorz.
ja, ja tutaj może w imieniu członków, tak, naszego, członków Prawa i Sprawiedliwości i zarządu chciałem po prostu jednoznacznie również no, podkreślić, że było to dla nas zaskoczenie, tym bardziej, że e, cały czas odbywały się różnego rodzaju spotkania, na których to poparcie jak najbardziej deklarowali wszyscy członkowie, sympatycy, a burmistrz.
nigdzie nie pojawiło.
Absolutnie nie odczuwaliśmy czegoś takiego, że nie jesteśmy razem. Natomiast w tym momencie nas tutaj, że tak powiem, no, spotkało wiele zapytań pod tym kątem, co się dzieje i nam jest trudno jednoznacznie na to pytanie odpowiedzieć. Myślę, że tutaj najlepszą odpowiedź na to pytanie udzieliłby sam Stanisław Maciaszek. Natomiast ja chciałem jeszcze raz podkreślić z całą stanowczością, że wszyscy, wszyscy członkowie i sympatycy Prawa i Sprawiedliwości popierają kandydaturę Leszka Galemby. I tutaj jest to po prostu no, jednoznaczne i, i absolutnie tutaj nic się nie dzieje, co mogłoby o czymś innym świadczyć. Ja tylko może troszkę nie wiem, bo to momentami zaczyna już być humorystyczne, ale być może burmistrz, zatrudniając ludzi z zewnątrz, posła też chciałby mieć z zewnątrz, ale stanowisko nasze jest zupełnie różne od tej opinii.
Chce być pan, by, pa, pan być posłem. W Sejmie jest wiele różnych komisji. W jakiej komisji pan by się widział? Na co by był sfokusowany w pracy swojej jako parlamentarzysta?
Myślę, że najodpowiedniejszą komisją byłaby Komisja Rolnictwa. Na tym się znam najlepiej, jest, mam doświadczenie i chciałbym w niej pracować, a życie zweryfikuje, w jakich jeszcze mi przyjdzie pracować, jeżeli zostanę.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Hanna Kaftan, jestem członkiem zarządu i oczywiście również popieram kandydaturę naszego kolegi Leszka Galemby. Jest to stanowisko moje, jak i wszystkich naszych członków. Ja zamieszkuję w miejscowości Kłodawa. Wszyscy członkowie i sympatycy PiSu oczywiście popieramy pana Leszka Galembę jako najlepszego kandydata z naszego okręgu.